Co my dzisiaj robimy? Barszcz. Barszcz. Cześć, tu Rozkoszny. Jak widzicie, zbliżają się święta, ja jestem już w totalnym świątecznym nastroju, więc warto zacząć przygotowania. Jestem zdania, że jedna potrawa, tradycyjnie wigilijna, zasługuje na szczególną uwagę i warto oddać jej jak najwięcej atencji. I jest to, uwaga, fanfary, barszcz czysty czerwony, w moim przypadku totalnie umamiczny. Przepis, który dzisiaj będziemy robić, pochodzi z mojej książki Rozkoszne, wegetariańska uczta z polskimi smakami. I naprawdę bardzo długo pracowałem nad idealnym przepisem na barszcz czerwony, z tego względu, że jest to moja po prostu ulubiona zupa świąteczna, w ogóle ulubione danie świąteczne, ulubiona polska zupa. Uważam, że jest ona najbardziej szlachetna. Te borowiki, które są w wywarze, zakwas, bulion warzywny tworzą tak szlachetne danie, po prostu czyste jak łza, któremu nie można się oprzeć, dlatego że są te uszka, które też dzisiaj będziemy robić. Przygotowania trzeba zacząć kilka dni wcześniej, bo musimy zacząć od przygotowania domowego zakwasu. Nie pomijajcie tego procesu, bo jest to prostsze niż się wydaje. Będą Wam potrzebne tylko kilka składników, mianowicie surowe e, buraki, woda, liść laurowy, ziarna, e, ziarna pieprzu i czosnek. I zaczynamy od obrania buraków. Gdybyście mieli rękawiczki, ubierzcie je, bo jak zaraz zobaczycie, moje ręce zamienią się w kolor podobny do okładki mojej własnej książki. Chciałem kupić te rękawiczki wczoraj, ale się nie udało. <clears throat> Tym razem się niczym nie zaciąłem. <laughs> Teraz buraki będę kroić w plasterki i wkładać do słoika. Nie musi być aż taki duży, ja po prostu mam aż tak duży słoik. Sam proces robienia zakwasu może wydawać się bardzo skomplikowany, bo to w końcu jest fermentacja i może wielu z nas próbowało fermentować, kisić kapustę albo ogórki i coś tam nie wyszło, jednak uwierzcie mi, fermentowanie, kiszenie buraków jest znacznie, znacznie prostsze niż czegokolwiek innego i ta metoda, której ja używam, nie zakłada praktycznie żadnej ingerencji, bo wszystko robi się samo. Wystarczy wszystko włożyć do słoja, zamknąć nieszczelnie i odstawić na te sześć dni, a po sześciu dniach zakwas jest gotowy. Więc e, zakwas dla leniuszków. Buraki w słoiku, więc teraz czas na liść laurowy, ziarna pieprzu, cztery ząbki czosnku. Można je lekko zgnieść. Jak widzicie, dodaję wraz ze skórką, bo w tej skórce skrywają się bakterie, które pomogą w fermentacji. Dodaję jeszcze łyżkę soli. Sól jest niesamowicie istotna, bo reguluje proces fermentacji, spowalniając ją. I to wszystko zalewam najlepiej mineralną wodą. Nie musi być zagotowana.
Zalewam ją taką ilością, aby przykryły, przykryła całe buraki. Nie trzeba tego specjalnie mieszać, ani nic z tym robić. Zakręcam, ale nie bardzo mocno i odstawiam w temperaturze pokojowej na sześć dni. Um, podczas tego procesu zacznie powstawać na wierzchu piana. Jeśli pojawi się jakaś ciapka pleśni, po prostu ją zdejmijcie i się tym nie przejmujcie. Po sześciu dniach będziecie czuć słodko odstawy, zapach i wasz zakwas jest gotowy i zaraz go wam pokażę, bo oczywiście go ukosiłem już wcześniej. Oto on, gotowy zakwas. Pięknie pachnie. Zakwas to jest zapach świąt. Ten purpurowy kolor wygląda nawet dość magicznie. Dalsze przygotowanie barszczu idzie już jak po maśle. Trzeba także obrać i pokroić buraki, które później zagotuję z bulionem warzywnym i przyprawami. Teraz obrane buraki będę kroić i przekładać do garnka. Nie będzie żadnego podsmażania. Tak jak mówiłem, jest to dość prosty proces. Czarny pieprz, ziele angielskie, trzy liście, cztery, bo są małe, laurowe, goździki i anyż. Ten anyż jest takim sekretnym składnikiem, który nadaje lekkiego, lekkiej słodyczy. I teraz zaleję to bulionem. Nie polecam używania jak nigdy bulionu z kostki, czy z proszku, czy z słoiczka. Absolutnie nie. Nieważne, czy jest to ekologiczne, czy nie, ten smak po prostu zrujnuje wszystko. Więc jak nie chcecie zrobić tego bulionu, nie macie na, na to czasu, choć są święta, więc powinniście mieć na tego barszczyku, to użyjcie po prostu wody. Dodaję półtorej litra bulionu warzywnego. I tak przygotowaną bazę zagotowuję i będę gotować około półtorej godziny, czyli do momentu, aż buraki całkowicie zmiękną. Czas umyć ręce. Wielowymiarowość barszczu bierze się stąd, że jest on zrobiony w zasadzie na trzech rodzajach bulionów, czy też podstaw smaku. Buraki, które właśnie się gotują z bulionem warzywnym, zakwas i bulion grzybowy. Nie jest to nic prostszego niż po prostu suszone borowiki. Koniecznie użyjcie borowików, mają więcej smaku, które podgotujemy wraz z e, suszonymi śliwkami. Najlepsza byłaby suska sechlońska z Krakowa, ale u mnie po prostu zwykła, wędzona e, e, śliwka. Te suszone grzyby później użyjemy do, do uszek. Całość zalewam dwoma, trzema szklankami wody, tak aby całkowicie przykryć grzyby.
Daję jeszcze chlust sosu sojowego. To zagotowuję, a następnie gotuję około trzydziestu minut, czyli do momentu, aż grzyby będą całkowicie miękkie, a wywar e, odparuje i nabierze potężnego, grzybowego, umamicznego smaku. Grzyby są już gotowe, więc odcedzam je na sitku. Tego absolutnie nie wylewamy. Tu jest wielka, głęboka esencja umami, którą dodamy do barszczu. Grzyby zostawiam i będę z nich robić farsz do uszek. Pokroję cebulę.
Jakiś sposób na niepłakanie od cebuli?
Ja nigdy nie płaczę. Ja jestem mężczyzna. Cebulę kroję w kostkę, więc najpierw nacinam ją do trzonu, później wzdłuż i teraz od góry. To jest sposobem na krojenie cebuli, robienie tego dość szybko i bezpiecznie, jest opieranie noża, wewnętrznej strony noża o palec. Ale nie wysuwamy, broń Boże, palca do przodu, bo tak byśmy sobie go obcięli. A ten potrafił zrobić. <laughs> e, tylko opieramy o górę. I przesuwamy nóż wraz z palcem. Zawsze też trzymamy e, palec wskazujący na nożu. A grzyby kroję na mniejsze kawałki. Oczywiście możecie użyć innych suszonych grzybów, podgrzybków, ale moim zdaniem borowiki mają zdecydowanie najwięcej smaku. A w końcu to są święta, więc mm, warto sięgnąć po to, co najlepsze. Na patelni rozgrzałam jedną łyżkę masła, ale nie chowam go, bo będzie mi potrzebna później jeszcze jedna. Wrzucam cebulę na rozgrzane masło. Dodaję szczyptę soli, która zapobiegnie przypalaniu. I mieszam. Będę smażyć, aż będzie już szklista i miękka. Gdy cebula już jest gotowa, nawet lekko skarmelizowana, dodaję kolejną łyżkę masła. Topię go na patelni. Jeszcze raz kroję grzyby, żeby były naprawdę drobno posiekane. Dodaję grzyby na patelnię i przesmażam około trzy cztery minuty. Do przesmażonych grzybów dodaję łyżkę bułki tartej, która ułatwi lepienie. Łyżkę sosu sojowego, aby podbić głębię umami. Zamieszam.
I próbuję sprawdzić, czego jeszcze brakuje grzybom. Mm. Jeszcze odrobinę soli. Pamiętajcie, że w przypadku farszu farsz zawsze powinien być zbyt intensywny, zbyt słony, zbyt grzybowy, zbyt umamiczny, zbyt, zbyt pieprzny, bo kiedy nadziejemy uszka, ten smak się rozejdzie. Teraz przekładam nadzienie do miski i wystudzę je przed faszerowaniem, ale w międzyczasie zrobię ciasto. Najlepsze ciasto na świecie. Wiem, że każdy tak mówi, że ma najlepsze ciasto na pierogi, ale moje naprawdę jest najlepsze. Wszystkie elementy barszczu są już gotowe, więc teraz będę je łączyć. Zaczynając od samego wywaru buraczanego. Muszę go odcedzić z buraków i przypraw. Jak sama nazwa mówi, czysty. Aczkolwiek te buraki można wykorzystać do innych celów, tak samo jak buraki, które są ukiszone. Możecie użyć je w sałatce, możecie je też zamarynować. Można z nich zrobić wiele rzeczy. Dolewam wywar z grzybów i wędzonych śliwek w całości. Teraz odcedzę zakwas. Piękny, pachnący, świąteczny. Tam dwie szklanki zakwasu. Teraz się na pewno pochlapię. Wszystko mieszam i będę próbować. Mm. Mm. Słodziutki, lekko zakwasowy. Zakwasu dam jeszcze trochę więcej. Ja lubię mocne klimaty. Dodam jeszcze odrobinę octu z owoców granatu. Możecie użyć jakiegokolwiek octu, którego chcecie. I to jest dodatek dla tych, którzy lubią naprawdę ostre barszcze. Dodam jeszcze odrobinę soku, dodam jeszcze odrobinę sosu sojowego, aby wydobyć jeszcze większą ilość umami. To wszystko prawie zagotuję, bo pamiętajcie, że z każdym zagotowaniem barszczu, po pierwsze, będziecie tracić jego cenne wartości odżywcze, które są ukryte w tym zakwasie, który kisiliśmy sześć dni. Po drugie, jego smak i też kolor będą się rozmywać. Nadmiar zakwasu, bo będziecie go mieć, przelewamy do słoika czegokolwiek, który zakręcamy i wkładamy do lodówki, w którym może spędzić nawet do dwóch miesięcy, więc jeśli po świętach, no walentynki, przyjdzie was ochota na barszczyk, proszę bardzo. Najlepsze ciasto na pierogi, oto one, z jednym sekretnym składnikiem. Zaczynam oczywiście od mąki, e, odmierzając e, jedną szklankę i trzy czwarte.
Ja dodaję pół łyżeczki soli morskiej drobnoziarnistej. I teraz bardzo ważna rzecz. Rozgrzewam wodę w kranie, aby było jak najcieplejsza. I będę mieszać ją z sporą ilością oleju rzepakowego tłuczonego na zimno. Olej rzepakowy tłuczony na zimno to w zasadzie jest oliwa z oliwek północy. Nasz składnik, nasze płynne złoto, które pachnie trochę trawiaście, trochę orzechowo i nada właśnie tych nut ciastu, a ponadto sprawi, że będzie bardzo elastyczne i bardzo łatwe w pracy. Sami zobaczycie zaraz. Pół szklanki najcieplejszej wody mieszam z trzema łyżkami oleju rzepakowego, rzepakowego tłuczonego na zimno, czyli jedną ósmą szklanki. Mieszam. Mieszam środek i wlewam powoli. Jeśli jednak nie macie oleju rzepakowego tłuczonego na zimno i nie macie jak go dostać, bo jesteście już tuż przed świętami, to możecie użyć oliwy extra virgin. Ale uwierzcie, że to nie jest to samo. Kiedy składniki się mniej więcej połączą, wykładam je na stolnicę i zagniatam. Na początku ciasto będzie miało grudki, ale w ogóle się nie lepi do rąk. A jak wiecie, jak kiedykolwiek robiliście pierogi, z jakiegokolwiek przepisu, zawsze, zawsze tak jest, że się lepią do rąk. Niemiłosiernie. A tutaj wszystko delikatnie, wszystko idzie jak po maśle, po prostu rozkosznie. Z każdym ruchem ciasto nabiera coraz bardziej foremnych, gładkich kształtów i będę wyrabiać je tyle, aż będzie już całkowicie gładkie. Zajmie to około pięciu minut. Robiliście jakieś pierogi? Nawet nikomu nie pomagaliście? Zrobienie pierogów jest naprawdę bardzo relaksujące. Jak pracowałem nad książką, no i cały rozdział miał być dedykowany pierogom, pracowałem nad przepisami z różnymi farszami, to co niedzielę robiłem spotkanie wokół pierogów z znajomymi, różnymi znajomymi, przychodzili do mnie, robiliśmy ciasto i razem siedzieliśmy przy stole i faszerowaliśmy pierogi. I było to, stało się to wspaniałą tradycją. Że tak potem się przeprowadziłem do Madrytu, to tak mi brakowało tego rytuału, że zapraszałem moich hiszpańskich znajomych i powstawały różne dzieła w stylu fusion, na przykład ośmiornica z wędzoną papryką w pierogu, albo tortilla de patatas w pierogu. Ciasto jest gotowe, elastyczne, bardzo elastyczne. Podzielę je na dwie części i będę rozwałkowywać. Cały odcinek mógł być dedykowany tym pierogom. Tam, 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 tam.
Wycinam foremką, kieliszkiem, szklanką, czymkolwiek o średnicy około pięciu do sześciu centymetrów. Nadzienie. Mam nadzieję, że nie zamarzło. Żyje. Bierzemy jedno kółeczko, rozciągamy je w palcach, około jeden centymetr. Bierzemy pół łyżeczki nadzienia. Zlepiamy boki, tak byśmy robili pieroga. Bardzo dokładnie. Nie, nie może być żadnej szparki. Nie chcemy, aby nadzienie grzybowe nigdzie uciekło. I teraz bierzemy palca, kładziemy sobie go na środku, bierzemy brzegi i zlepiamy. Tworząc taki cudowny pierścionek grzybowo-uszkowy. Wyciągamy i odstawiamy. I tak do końca. Przy tym, w tym etapie najlepiej wziąć sobie jakiegoś członka rodziny, przyjaciela, drugą połówkę, kogokolwiek, do zrobienia tego razem. Można porozmawiać. Samo, samo lepienie wymaga wysiłku intelektualnego, więc można robić wiele rzeczy przy tym. Można oglądać telewizor, można czytać książkę, słuchać ulubionego podcastu. Wiele rzeczy można robić. Można też wyciszyć się i oddać medytacji. Pierogowej medytacji. Wraz z całą ekipą zlepiliśmy uszka, zajęło nam to bardzo szybko, było bardzo przyjemne, wszyscy, wszystkim się podobało, wszystkim wyszło, jak widzicie, jakie piękne. Więc teraz czas, aby je ugotować. Barszcz już się zagotowuje, a więc zaraz będzie gotowy. Teraz do wrzątku um, dodaję trochę soli i oliwy, po to, aby się uszka nie zlepiały. I teraz będę wkładać je do wrzątku. Za jednym razem około dziesięć piętnaście. I będę gotować je dwie minuty od momentu, kiedy wypłyną na powierzchnię. Co chwilę mieszam. Też to dołączyć do kółka. Yes! Udało się, wszystkie w kółku. Szybko sprawdzenie, czy na pewno są już gotowe, bo to nigdy nie wiadomo. Muszę brać jakiegoś, jakąś najgrubszą sztukę.
Mm. Idealnie. Czas na składanie barszczu. Biorę garnek. Z gorącym trzeba uważać. Uff. Jeszcze raz kosztuję, czy wszystko z nim jest tak, jak powinno być. Mm. Dodałem trochę pieprzu w międzyczasie. Fajnie szczypie na języku. Czuć lekko grzyby, które podbiją uszka. Mm. Nie zrobiłem go aż tak kwaśnego, jak robię zazwyczaj. E, ale zawsze można dać więcej zakwasu, bo zrobiliśmy go więcej. Teraz e, przekładam e, uszka. Mm. Mm. I to jest barszcz totalnie umamiczny. Mm. Jeśli macie ochotę zrobić te, ten totalnie umamiczny barszcz, zostawiam wam przepis w opisie filmu. E, znajdziecie go też w mojej książce Rozkoszne, wegetariańska uczta z polskimi e, smakami. Znajdziecie tam też więcej inspiracji na święta i nie tylko, więc zachęcam, może będzie to idealny prezent e, dla samego siebie, od samego siebie. E, ale też zachęcam Was do obserwowania kanału, bo jak co tydzień pojawiają się tutaj filmy z przepisami i nie tylko. Chyba mogę Wam życzyć już powoli wesołych świąt. Nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film. I do zobaczenia.